Zaczynamy pierwszą wędrówkę w góry. Nie, nie, nie idziemy dzisiaj jeszcze w góry. Bo idziemy się spotkać ze znajomymi.
Tam jest widać taki jeden domek.
Nie, tam jest droga, szlak turystyczny, jak są te pierwsze drzewa. I tam w tym le- lesie trzeba iść. Tylko nie mamy w zasadzie butów. Ale tutaj tak jest nisko, ale to nie wiem, zobaczymy.
To jest bardzo podłe i paskudne miejsce. Yy, I nieważne jak mocno się starasz, to miejsce powali cię i zatrzyma na kolana, jeśli na to pozwolisz.
Miłosz motywuje Marcela. Bo już idziemy... Czekaj, ile my idziemy? Tylko źle się chodzi.
Kurde, idź Marce, szybciej.
Pół godziny.
No to idziemy Marce tak wo...
Przypominam ci, że człowiek musi się przyzwyczaić.
Ale nie możesz się zmęczyć w, tak, w takim małym tempie.
Miesza, będę znał odpowiedź. Milo! Tutaj jest droga, pokazuje. Tędy. No nie, szlak.
No.
Ale tu jest wydeptane. Próbujemy? Tędy?
Obojętne.
A ty, Marcel?
No.
Tędy.
A gdzie jest?
Czyli szlak, szlak pokazuje mi na G P S-ie tędy.
No.
A tutaj też jest wydeptane. Idziemy?
No.
Tak?
No.
A, dobra. Kurde, nie wiem, czy, to, czy tam będziemy szli. Zobacz jak, jak ten.
Dobra, dawaj, Jolo.
No ale nie mamy raczków.
Dawaj.
Milo, poślizgniemy się.
Trudno, przepaści nie ma.
Kurczę, no. Serio, no tutaj raczki byłyby idealne. A tak to można się ślizgnąć. Ja nie wiedziałem po prostu, że będziemy tędy szli. Tak wyszło w trakcie. Kurczę. Co, ślisko?
No, sunąłem się stamtąd.
No dawaj, chodź. Dobra, tutaj wziąłem się pary, spytałem jak tam jest, to mówią, nie, że to tylko ten odcinek jest, jest taki śliski. No ale wiesz, powiem ci, no dobra, nie będę stękać, nie będę narzekać, ale po prostu jutro już założymy raczki, bez względu na to, ja też muszę, wiesz, ja mam śliskie buty, ja cię kręcę, normalnie w raczkach to, to idziesz bezproblemowo. Kurczę, tutaj muszę uważać. Ej, ale zobacz, tutaj jest helikopter? Co on tutaj robi? Milo, nagraj sobie! Co tu robi helikopter?
Ale ciebie rozumiem.
Milo, nagraj sobie!
Milo! Nagraj sobie!
Szybko, nagraj sobie!
<laughs> Nabijają się za mnie. Ej, tutaj helikopter? Ale on stąd startował.
Oj.
A.
Dalej nie wiem.
Helikopter, helikopter. Jest taka piosenka chyba taka, nie?
No, ale nie znam.
No jest.
O właśnie, takich raczków zapomnieliśmy wziąć, mamy je w domu. I zobacz, jak chodzisz w nich, to po prostu nie ślizgasz się tak jak teraz.
W ogóle.
No właśnie, i tutaj będzie, i to, i to o. <laughs> Chcecie mnie, żebym się załatwił, tak? O, o, to, o to wam chodzi.
Ja już się tak załatwiłem.
Kurde, biednie.
Ja już się tak załatwiłem.
Ej, no Miłosz. Kurde no. I właśnie, właśnie o to chodzi. Dobra, pójdzie, idziemy tam bokiem. Nie, ja idę tędy.
Którędy?
Ja nie będę ryzykować.
Marcel, chodź bokiem, mówię ci.
No Marcel, ci powiem. <laughs> Jeszcze. Marcel, powiem ci, że wiem, co czujesz.
Co?
Wiem, co czułeś. Mówiłem ci, że się wywali.
Teraz jak coś na drugą stronę. Nie wywalamy.
Nie Marcel, a ja wiem, że to był po prostu twój taki chwyt, wiem, o co chodzi. <laughs> Chciałeś się zwinąć po prostu pod.
Dokładnie.
Wiesz, dla, dla nich to może być tam radocha trochę.
Coś nie wiem, czy to jest dobry pomysł, wiecie? Helikopter.
Nie, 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 tylko tata.
Dobra. Bez jaj.
<laughs> Marcel kombinuję.
Co?
Nie wiem, czy bokiem, czy ja tędy spróbuję, zobaczę najwyżej. Bo te, tutaj też będzie wyślizgane trochę.
O!
Tak mi się wydaje.
Łez, żebyś nie walca. Daj mi kamerę.
<laughs> Dobra, ty schodź najpierw.
Daj mi kamerę, ja mam pod kontrolą wszystko. Ej, dobra, mogę zaryzykować i po prostu stąd zejść na szybko.
No ześliznij się, no.
To jest luźno.
Nie, ja nie, bo...
Dla mnie.
A ja spróbuję zejść tędy bokiem. Albo tędy. Tu jest ślisko.
Gruby daje czadu.
Co?
Nie, nie, nie sześć. <laughs> Dobra, wyłączam. Instagram ile ma za dwa tysiące sześć. Jest, przeszedł.
To to stań normalnie, nie?
My mamy teraz tak, drogę dalej w tamtą stronę, albo bezpieczniejsza tędy.
No to tamtą.
Którą?
No tą szybciej.
Mi się daje, że to lepiej. No bo różnica o ile? Dwie minuty.
No tą szybciej po prostu, tą szybciej.
Bo oni... A to jest taka sama. Dobra, idziemy tędy.
No tą szybciej, nie wiem.
Będzie niebezpiecznie. Nie, ta gata jest gorsza.
No.
<laughs> Idziemy, chodź.
A jaki kanał? Dobry.
Słuchajcie, za piętnaście złotych. Znaczy nie, piętnaście złotych zapłaciliście. Chcecie się zjecha- przejechać? Jako frajdę?
Nie.
Marcel może.
Nie chcesz? No cały czas się wygłupiacie.
Nie chcę, bo nie mam spodni.
Dawaj.
Nie mam spodni.
Dawaj, chłopaku!
No to co z tego, że nie masz spodni?
Jakbym była na twoim miejscu, to bym jechała i...
Siadaj dupa na, na jabłko i...
O tu, siadaj i...
Tylko poczekaj, ja zejdę. Aha, i pa tylko, tylko pamiętaj, że tam
Cel, celuj w skocznie.
No poczekaj, nie, bo to jeździ od razu.
jest...
Poczekaj.
Tylko pamiętaj, że tam wybija mocno w górę.
Nie, nie, to, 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 to
Marcel, współczuję ci.
Tam się na nogach
Nie?
nie tak się wydaje.
ląduje. Nie, to...
Spotkałem młodzież, zjeżdżali sobie, to mówię, bo widzę, że chłopaki... Brakuje... <laughs>
Teraz mam całe zimne też.
Dobra, wystarczy, tak?
I no.
Ja pierdzielę. O, ale zimno. O.
Zły.
A za ile oni będą? Za ile jest ten hotel?
Za godzinę.
Za ile?
No dawaj, idziemy.
Kurde tata, no to, to jest nienormalne tak to.
Co? No przecież kto ci kazał zjeżdżać?
Jestem cały mokry z tyłu.
Dobra, przecież zaraz się wyschnie, dawaj. Dobra, nic się nie stanie. Oni idą, cały czas się przepychają, a stękają, że ile jeszcze drogi zostało.
No bo to on mnie bije.
I zaraz będziesz stękać, że, że zmęczony jesteś i tak dalej.
Ale on mnie bije tutaj.
Tak, ja ci biję. <laughs> Kiedy cię ostatni raz dotknąłem w ogóle.
No.
Dawać. Dobrze, weź go, bierz ich, bierz.
Tak. On słyszę to.
Dobrze, uważaj, Marcel, uważaj, szybko, szybko. Ruchy, ruchy.
Słyszę to, tata.
Aha.
Słyszę to. On idzie, o, o, o. Pod nogami.
Mówisz, nie łap się, a później się łapie tak.
To jest jakiś wodospad.
No, ładny, ładny, ładny.
Fajny wodospad.
Nie, nie jest za duży, ale jest.
Tak.
Dobra, już czuję, że tutaj będzie... Tu znowuż będzie przerąbane.
No właśnie, więc miłość. Chodź tu do mnie.
Ale nie właśnie, tylko jeszcze bliżej. Bo tak to, patrz, możesz wsadzić sobie nogę w śnieg, a tam się i się nie zatrzymasz.
Nie.
Trzy.
No, Milo, masz rację w sumie tam.
No mam rację, wiem, wiem.
Chyba tam się wydaje, nie wiem.
Mam.
Nawet wziąć po prostu raczki, żeby tylko zjechać tutaj. Zejść z tej górki, tylko po to.
No, a trzeba zjechać chyba tam. Dobra, mieliśmy iść jeszcze, ale tutaj dyskusja trwa. Jednak bez raczków ciężko.
No tak.
No dobra, ale teraz byśmy musieli godzinę iść, żeby zawrócić.
Bo jeszcze mamy do tych znajomych godzinę, ale to w prawo musielibyśmy iść, a my chyba pójdziemy w lewo.
Po co?
Chyba, no krócej, do, na Krupówki.
Ale...
Ale gdzie oni są?
Ale... Pusta chyba.
Oni w prawo, tutaj jest Wielka Krokiew. Możemy podejść, jak chcecie zobaczyć.
No nie, na Krupówki dawaj i chodźmy do domu.
Tak?
No.
Nie.
A ty?
No ja nie.
No kurde, no ja nie chcę mi się iść bez, bez raczków, no i się wywalam ciągle.
No właśnie, o to chodzi.
No nie będę, ja idę do domu.
Pamiętasz?
No.
Pamiętasz, tak?
Tylko tych takich górek tutaj nie było do zjazdu.
Ale nie, czy pamiętasz ten zamek?
No i to był labirynt, tak?
Pamiętasz zamek? Labirynt raczej, no tak, tak.
No.
Labirynt.
Przeszliśmy go z mamą jako pierwsi. Niż wy o nas, haha.
Znowu Milo.
Pierdziele, no nie chcę to.
Wiesz co, mają kolce ten płot, gdzie się wbija ten. Zobacz, się wbije. A idą już z powrotem? Nasi? Tak? Nie wiem, no nasi się nie idą. Jedynie na pupie to tylko jest, nic więcej.
Nie, nie wejść.
Siadaj na pupie.
Schodzimy tylko.
No czekać, i tak czas jest.
Albo zjeżdżamy.
No tak.
No. Genialne raczki to są.
Pan nas prowadzić, oddać ten aparat dziewczynom.
Ale w jaki sposób?
A, a jak pan poleci razem z nami?
Jak, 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 jak ja nie mam sam?
Też ma Adidas.
Nie. Znaczy nie mam raczków przy sobie, nie wziąłem. A w ogóle mamy, dlatego różnica jest kolosalna.
No właśnie. Tak.
Weź, ja to chyba albo zjadę.
Idziecie?
No mówię, że wszyscy zjeżdżają.
Ach, tak? Tyłek trochę będę miał mokry.
Tu chyba trzeba na...
Chwilę, muszę zjechać w sumie.
Weź normalnie usiądź na tyłku.
Nie, nie, nie.
Nie, ale ja muszę, żeby mi ktoś przytrzymał też.
To już jest luźno.
No nie wiem, czy tak jest luźno.
Nie, to chill. No nie, to nie.
Powyrywane sąsiadki.
Nie! Blokada!
A. No i pani mnie wyprzedza. Jak to się stało?
A! A teraz mnie kto podniesie? Jeszcze bym zjechała. Nie wstaję, bo...
Po, podnieść panią, czy jak?
Nie, bo ja jadę dalej.
No i doszliśmy pod Wielką Krokiew. Czyli tutaj są skoki narciarskie. Tam też są skocznie. I teraz pytanie.
Idziemy dalej.
Słuchajcie, ta skocznia, nie wiem ile ma, ze sto dwadzieścia metrów. Skoki mają. Ze sto dwadzieścia. Tamte, tamte, nie ta, nie na średniej. Tamte, ze sto dwadzieścia. Ej, a wyobraźcie sobie, że najdłuższe skoki to chyba mają dwieście czterdzieści metrów. Są takie specjalne skocznie, mamucie.
Ja bym na tamtą najmniejszą pojechał.
dwieście, czyli dwa razy dłuższy skok niż tam. Wyobraź sobie, tak lecieć kilka sekund. Babcia jest tu szefem. Tam jest chłopaki Nosal.
Tam jest Nosal. A zresztą, przeczekaj, ty w zeszłym roku byłeś tam na tej górze?
No.
Tylko Mar- Marcel wchodził stamtąd. Wiesz, że ten film się nigdy nie pojawił na twoim kanale, a był nagrywany.
Wiem.
Dobra, byliśmy, spotkaliśmy się, posiedzieliśmy.
Ale ładnie jest tutaj.
A, że hotel, no, ładny jest. Tylko co, teraz trzeba dwie godzinki. Cyk. <laughs> Ale się nie chce chyba, co? Przy pączkach taka kolejka?
No,
Co?
Że przy pączkach taka kolejka?
prawdopodobnie. Ale wiesz, to są takie chyba prawdziwe.
A co to święto zakochanych dzisiaj? I love you. Przyszedłem dokupić jedne, jedne raczki, a to są, widzisz, a to są... Czekaj, to są takie bardziej, bardziej, widzisz, wbijające. A my mamy, o właśnie takie. Bo na przykład te to są takie, jak ktoś gdzieś tam wchodzi w jakiś mocny śnieg i tak dalej, lód. Więc takie są te kolce ostre. A tutaj widzisz, one są takie e, delikatne.
Jak?
Szybko, chłopaki, szybko, szybko. No już nie skanuj, przechodź.
Można przejść, jest otwarte. Teraz już zadziałało.
Też już w Seven Daysa byliśmy, byliśmy w sklepie. Miłoszowi zimno, dam ci kurtkę swoją.
No nie, ja nie chcę.
Poczekaj, dam ci.
Ja nie chcę. Ale nie, nie biorę tego.
Dam ci! Ale na chwilę chodź, chodź! Zachodzi już słońce, jemu jest zimno, znaczy zimno, ale ode mnie kurtki nie weźmie. Bo mówi, że nie jest, że trzeba być twardym.
No, twardy trzeba być, nie miękkim.
Idziesz, tata, bo to ty nas
Jeszcze piękny widok. Może już nie ma słońca. Ruchy, ruchy. Droga jest w ogóle bardzo ciężka, bo albo jest ciapa, woda, albo właśnie takie, taki śnieg. I ciężko się w ogóle, ciężko się chodzi.
Za trzynaście minut będziemy.
Dobra, to już jest końcówka. Znaczy nie, jeszcze nie.
Ej, a patrz, on, on marudzi, a sam chciał do nich iść.
Nie wiem, jak Miłosz wytrzymuje, bo teraz akurat nie czuć, ale wiatr wieje, a on ma tylko to założone.
O,
Rano było wcześniej w ciągu dnia ładnie, a teraz już
Marcel, to jest twojej głowy, biegnij. <laughs> Lekko biegnij, Marcel! Biegnij, biegnij!
Marcel już naprawdę nie ma siły. Tutaj Miłosz, bo zrobiłem przerwę minutową, on się wkurza. O, ty, ty to w wojsku powinieneś pracować.
Zawiodłem się na was. Zawiodłem się na was.
W wojsku.
Nie ma tu jeszcze chwila.
Ale nie, w wojsku nie, bo mieliby twoi podopieczni przerąbane. Przecież on tak ciśnie tego młodego. Tego.
No ma dość, to jest Marcel, to jest w twojej głowie wszystko, rozumiesz?
siedem godzin miło.
Ale to jest w twojej głowie, jeszcze chwila. No, jak powiesz sobie, że, cię, że nie dasz rady, to nie dasz rady. A masz dać rady, powiedz sobie, że dasz radę i idziemy, Marcel. No spójrz, kurde, jestem w samej bluzie, mi jest zimno, jak nie wiem. A i tak idę.
Wstawaj!
Dobra, chodź Marcel, już idziemy.
Powiedz mu, że ma wstać.
Minuta, dobra.
Ej, ale ja myślę, ej, ale ja bym był trenerem takim motywacyjnym.
Jeszcze, co?
Ja bym się nadawał na trenera motywacyjnego.
<laughs> Nie wiem. Teoretycznie tak, ale,
A czy jakby
Biegnij!
ale z drugiej strony mógłbyś zajechać kogoś.
coś mi się... A czy ja, ja, y, dla osób, które chcą wycisk, to dla Marcela, zaraz wstawaj.
Dobra, wstajemy Marcel.
No właśnie, dla osób, które chcą wycisk, ja nie chcę go!
A ty chcesz wycisku, idź po prostu.
No patrz, no jak...
Stop. czternaście kilometrów przeszliśmy, cztery godziny trzydzieści, tysiąc osiemset kalorii, ale więcej przeszliśmy, bo ja za późno włączyłem zegarek. Dzięki za oglądanie, jesteśmy wykończeni teraz.
Ile? Bo nie słyszałem.
Co?
Ile?
czternaście kilometrów.
<laughs> Weź to już szybko.
Ale na pewno przeszliśmy piętnaście i pół. Tylko chodzi o to, że ciężko się chodzi.
Dobra, i weź to szybko, bo ja nie mam siły.